Jest ostatni dzień lata, 5 stopni na plusie. Ja dzisiaj idę na Zawrat, a z Zawratu Orlą Percią przez Mały Kozi Wierch, Kozie Czuby i Kozi Wierch, a dalej zobaczymy. Dochodzę powoli na Halę Gąsienicową. Tam szczyty się już kąpią w słońcu. Na wprost widać górną stację kolejki na Kasprowy. Po lewej Świnica, Kościelce, Czarny Staw Gąsienicowy. Słońce się tu skryło jeszcze za granią, a ja idę tam do góry. Ja obchodzę Czarny Staw Gąsienicowy od strony wschodniej. Tu już piękne widoki na Kościelec i grań Orlej Perci. Zaraz mnie czeka podejście nad Zmarzły Staw. Dotarłem nad Zmarzły Staw. Jest 8:50. Teraz tą ścieżką na Zawrat. Tam. A dzisiaj zamierzam przejść tędy i zejść gdzieś tam. Pięknie nam już słoneczko zaświeciło. Tutaj tam zadni Kościelec jest. Tutaj Zawrotowa Turnia. A i tutaj cel najbliższy, czyli Przełęcz Zawrat.
No i jest przełęcz Zawrat.
Nie. Myśleliśmy o was cały czas.
Tak jak dało 10 kg.
Tam się zespoły wspinają, a tam Kozi Wierch. Tam idę. Jest słynna drabinka.
Zmienili trasy szlaku? Przepraszam. Za szybko przeszedłem, dlatego pytam.
Jestem na Kozich Czubach. Jeszcze dwa kroki i będę na Kozim Wierchu.
A tu masz dalszą część Orlej Perci. Idziesz tam cały czas tym szlakiem. I tu jest zajebiście, tam jak są białe.
Ja zszedłem kawałek z Koziego Wierchu. Trawersuję teraz południowe zbocza Buczynowej Strażnicy i dalej w kierunku Zadniego Granata. Dość pionowy kominek w kierunku Zadniego Granata. Teraz ostatnie podejście planowane na dzisiaj, tutaj trawersem i tam na końcu Zadni Granat. Ja już dochodzę do granatów. Wszedłem sobie teraz na skrajną sieczkową turnię. Ostatnie podejście na skrajny granat, bo jednak wydłużyłem sobie wycieczkę o pośredni skrajny. Wydaje mi się, że zejście będzie krótsze tutaj ze skrajnego żółtym szlakiem niż powrót zielonym ze zadniego. Ja już schodzę ze skrajnego granata do czarnego stawu, który tam w dole jest. Zejście ze skrajnego granata jest dosyć kruche. Trzeba tutaj ostrożnie stąpać po kamieniach. To jest ładny widok na trasę zejściową samego czarnego stawu gąsienicowego.
No jest Czarny Staw Gąsienicowy. Teraz tylko prosta droga. Murowaniec, Brzeziny i jedziemy do domu. Fantastyczny dzień. 2/3 Orlej Perci dzisiaj zrobione. Cała moja trasa dzisiaj. Najpierw Zawrat, Mały Kozi Wierch, Kozie Czuby, Kozi Wierch, później Zadni Granat, Pośredni Granat i Skrajny Granat.